Przed nami ostatnie dni dwa tysiące jedenastego roku. Jest to zatem dobry czas do dokonywania branżowych podsumowań. Będzie to więc krótkie felietonowe spojrzenie na to, co ciekawego wydarzyło się w polskiej i światowej branży tworzyw sztucznych i branży chemicznej w kończącym się roku. Jakiś czas temu jeden z polskich wiceministrów powiedział, że w krajowej chemii realizowane przez lata były już wszelkie możliwe strategie, a ich cechą wspólną było to, że żadna z nich się nie powiodła. dwa tysiące jedenasty rok był jednak zaprzeczeniem tej tezy. Mieliśmy bowiem do czynienia z dalszą konsolidacją sektora wokół zakładów azotowych w Tarnowie-Mościcach i konsolidacja ta wychodziła na dobre. Gdyby użyć terminologii kolarskiej, można by rzec, że Azoty Tarnów przywdziały żółty trykot przodownika, usadowiły się na czele peletonu i pedałują po dobrze wytyczonej trasie. I na tym korzystają również inni. Zakłady azotowe Kędzierzyn odnotowały najlepszy swój rok w historii. Zakłady chemiczne Police po wielomiesięcznej zapaści wyszły wreszcie na prostą. Obydwie te firmy wchodzą od jakiegoś czasu w skład grupy kapitałowej z Małopolski, zatem z Tarnowa nabiegają do polskiej chemii bardzo sympatyczne wiadomości. Jak natomiast wyglądał dwa tysiące jedenasty rok w branży stricte tworzywowej? Ano tak, że od stycznia do grudnia próbowała ona wejść na ścieżkę wzrostu. Na tę ścieżkę weszła, ale sam wzrost zbyt imponujący nie był. Nad Wisłą wyprodukowano bowiem tylko raptem cztery procent więcej tworzyw niż w roku wcześniejszym. O, oczywiście jest to plus, ale bywały lata, gdzie ten przyrost był na znacznie wyższym poziomie. Zresztą ciekawym wskaźnikiem pokazującym nastroje w branży jest publikowany na koniec roku przez Główny Urząd Statystyczny tak zwany wskaźnik oceny klimatu koniunktury. Dla branży przetwórczej jest to plus dwa procent, dla najlepszej branży farmaceutycznej jest to plus osiemnaście procent. Zatem optymizm w przetwórstwie tworzyw sztucznych wciąż jest, no ale do takiej farmaceutyki daleko mu brakuje. No oczywiście z drugiej strony, patrząc na to, że farmaceutyka jest najbardziej pozytywnie patrzącą w przyszłość branżą, trudno o jakiś przyrost zdrowia. dwa tysiące dwunasty rok będzie również w naszym kraju przebiegał pod znakiem Euro Czempionatu w piłce nożnej. Tak się zastanawiałem swego czasu, jak ten fakt uda się spożytkować branży przetwórstwa tworzyw sztucznych. No i muszę przyznać, że obawiałem się, że to, co będzie ona mogła w największym stopniu zaproponować, to produkcja jakichś gadżetów typu breloczki, wisiorki, koraliki. Gdyby tak się stało, to by oznaczało, że szansa została przegrana, a zbyt wiele pieniędzy zarobić się nie udało. Tak źle chyba jednak nie będzie. Oczywiście najbardziej intratne zlecenia, te dotyczące dostarczania tworzyw konstrukcyjnych do budowy stadionów, realizowały głównie te firmy, które u nas w kraju mają wyłącznie biura handlowe, ale już na przykład taki B S F z racji Mistrzostw Europy wybudował w Wielkopolsce nawet fabrykę. Ta fabryka to konkretny zysk, ona tutaj przecież zostanie, da pracę setkom ludzi i po Mistrzostwach Europy zamknięta nie zostanie. Zatem to już jest taki piłkarski i tworzywowy plus.
Było o trzech rzeczach pozytywnych, to teraz czas na rzecz negatywną, tym bardziej, że może ona mieć dość mocne odbicie na przyszłość. Mowa tutaj o gazie. Wiadomo, że do produkcji tworzyw sztucznych potrzeba jest, w takim skrócie, ropy naftowej i gazu, a właśnie już za kilka dni rozpocznie się lawinowa podwyżka cen gazu. Jakie to będzie miało znaczenie dla przemysłu? Ano takie, że chociażby dla zakładów azotowych Puławy, które wprawdzie tworzyw nie produkują, no ale niech będą dobrą ilustracją, wzrost gazu o pięć procent to jest wzrost wydatków o sto dwadzieścia milionów złotych. Dla Orlenu wzrost cen gazu o pięć procent to już jest wzrost wydatków o sto sześćdziesiąt milionów złotych. W Polsce ten gaz jest najdroższy, droższy niż w Niemczech, Rumunii, Francji, Wielkiej Brytanii, a przecież wydawać by się mogło, że z racji faktu, że jesteśmy najbliżej położeni w stosunku do Rosji, to u nas ten gaz z tytułu tego, że ten przesył jest najkrótszy, powinien być najtańszy. No, jest jednak inaczej. Bardzo źle, jeśli o opłacalności przetwórstwa będą decydować ceny surowców, a nie na przykład jakość technologii, koszty pracy, rynki zbytu. Parafrazując słowa wypowiedziane kiedyś przez Marka Twaina, który rzekł: wiadomości o mojej śmierci wydają się być mocno przesadzone, chciałbym, żeby w przyszłym roku o tej samej porze można było powiedzieć, że wiadomości o śmierci polskiej chemii duszonej wysokimi cenami gazu także okazały się być mocno przesadzone. Czy tak będzie? No, przekonamy się za dwanaście miesięcy. Tyle o polskim rynku przetwórczym. Teraz czas na to, by popatrzeć, co wydarzyło się na świecie. Szukając jakiegoś ciekawego klucza do narracji o tym światowym rynku tworzyw sztucznych, przypomniał mi się przykład miasta Masdar. Jest ono od pięciu lat budowane w Zjednoczonych Emiratach Arabskich i reklamowane jako pierwsze w pełni ekologiczne miasto na świecie. Będzie to osada dla pięćdziesięciu tysięcy ludzi. Przy jej budowie używane są oczywiście tylko surowce odnawialne, bardzo ekologiczne produkty, także rzecz jasna niezliczona ilość tworzyw sztucznych, bez których no, postęp jest w tej chwili już niemożliwy. I fakt, że Masdar ulokowane jest w Azji, w Zatoce Perskiej, a nie na przykład w Stanach Zjednoczonych i Europie, które przez długi czas uchodziły za motor postępu, najlepiej świadczy, w jakim miejscu jest dzisiaj Azja i w jakim miejscu jest Europa i Stany Zjednoczone. To w Azji jest największy popyt na tworzywa, to w Azji jest największe zapotrzebowanie na tworzywa i to wreszcie w Azji na tworzywach można zarobić najwięcej pieniędzy. Masdar to tylko i wyłącznie potwierdza i dobitnie pokazuje, że postęp tworzywowy w tej chwili generowany jest przede wszystkim w Azji. Na koniec jeszcze dwa słowa o naszym serwisie. Jak widać, już nas widać. W tamtym roku o tej samej porze można nas było tylko przeczytać. I to też jest jakiś postęp, pewnie mały, lokalny, ale i widoczny. W tej chwili pozostaje mi tylko życzyć Państwu miłego nowego roku i powiedzieć, że jeśli chodzi o ten nowy rok, to Azję zdecydowanie w Europie wyprzedzamy, bo na przykład chiński nowy rok wypadnie dwudziestego trzeciego stycznia, zatem w stosunku do Chińczyków jesteśmy całe trzy tygodnie do przodu.